Przystępujemy do posmarowania nart. Mamy narty odczyszczone, wyczyszczone, odparowały, przeczekaliśmy dziesięć piętnaście minut i najprostszy system smarowania smarem w paście, w płynie uniwersalnym, mniej więcej od minus pięć do plus pięć, dowolnej firmy. Tu jest akurat pasta z małym dodatkiem fluoru. Naciskamy ten kapturek, o, i robimy takie packi. Pokażę zaraz, jak to wygląda i potem to delikatnie rozsmarowujemy. Narta, ślizg wygląda w ten sposób. Raz koło razu nanosimy ten smar w paście. Teraz go troszeczkę delikatnie rozsmarujemy po całym ślizgu, bez wielkiego nacisku. Damy mu chwileczkę odpocząć. Wygląda w tej chwili ślizg tak. Od biedy, gdyby ktoś nie chciał, nie chciał mu się nic już dalej robić, poczeka chwilkę i może jechać, natomiast do takiego pełnego wykończenia proponuję również drugą stroną, czy czystym już kawałkiem też jednorazowego ręcznika. Może być to też flanelowa szmatka, tylko no wiadomo, nie ma potem gdzie przechować, to można wyrzucić. Delikatnie rozsmarować i jeżeli ktoś ma, a dobrze posiadać przynajmniej w zestawie jedną szczotkę nylonową, wyszczotkować ślizg obojętnie, czy od dziobu do pięty, czy od pięty do dziobu, nie ma to znaczenia. I w tym momencie narty są gotowe do jeżdżenia. Także taki proces przy parze nart na spokojnie może trwać maksymalnie, nie wiem, pięć do ośmiu minut.